Witam Państwa. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać, jak bardzo prosty sposób zrobić przepiękne, przepiękne bolerko. To bolerko składa się, tak jak widać, z dwóch kół. Proszę spojrzeć. Zaczynamy to jedno koło, proszę spojrzeć, robiąc czy na okrągłych drutach, czy po prostu robiąc i zostawiając miejsce po prostu do estetycznego zszycia. Więc nabieram na druty oczka, proszę spojrzeć, i przerabiam 4 rzędy, powiedzmy, wzorem ściągaczowym. Następnie tu, gdzie jest pomarańczowy kolor, w tym momencie podwajam liczbę oczek, robiąc oczywiście narzuty. Przerabiamy sobie dalej wzorem ściągaczowym czy jakimkolwiek innym wzorem. Następnie dochodząc do pewnego momentu, tak jak tutaj mam pomarańczowy, żeby widać było, ponownie podwajam tą ilość oczek i przerabiam wzorem dalej ściągaczowym. Na końcu zrobiłam sobie taki ładny wzorek, który znajduje się oczywiście w moim kanale na YouTube. To jest wzór kwiatuszki. I zakończyłam. W ten sam sposób zrobiłam także i drugą część naszego bolerka. Także składając to bolerko, dorobiłam jeszcze warkoczykiem, żeby ładnie można było z przodu zawiązać to nasze bolerko. Jest prześliczne, naprawdę, proszę mi wierzyć, jest bardzo proste do zrobienia. Proszę subskrybować mój kanał, mam wiele bardzo ciekawych wzorów Państwu do pokazania. I oczywiście, jeśli są jakiekolwiek pytania, zapraszam, bardzo chętnie odpowiem. Dziękuję ślicznie i życzę powodzenia.